Witam Was ciepło i serdecznie w czytaniu na kolejny tydzień. Karty na stole i ten tydzień po pierwszym rzucie oka właśnie na te karty jawi mi się jako dość już spokojny, chociaż myślałam, że ten tydzień właśnie z zaćmieniem będzie dość krzykliwy. A tutaj okazuje się, że jest naprawdę powrót do siebie, powrót do swojego wnętrza, ale, ale od początku. Na co ten tydzień dobry? Na to, żeby zaakceptować w sobie to, że czasami jesteśmy osobami, które mają złość. Po prostu mamy negatywne w sobie emocje, które nami mogą bardzo mocno targać, ale, ale to, że przychodzą, to nie znaczy, że zawsze odchodzą, bo w momencie, kiedy są przez nas pielęgnowane, kiedy się już zadomowią właśnie te negatywności w ciele, zaczyna coś doskwierać, coś boli, coś nie tak działa, coś, czegoś tam brakuje, no wiecie, zaczyna się coś sypać. I to jest dobry czas właśnie na to, żeby te emocje, które są skumulowane w ciele, uwolnić. Z jednej strony można to robić specjalnymi ćwiczeniami. Poczytajcie sobie, popatrzcie, mnóstwo jest takich technik. Można to zrobić oddechem, co jest najprostsze, bo mamy go zawsze ze sobą, ciągle oddychamy, tylko sposobu, jak to prawidłowego na to nie mamy. Także znowu poszukajcie, może warto, warto puścić te wszystkie negatywne emocje właśnie z oddechem. A znowu z drugiej strony, dla tych, którzy lubią papierki i lubią analizy, może to jest ten czas, żeby udać się na jakieś badania, żeby poszukać tej złości w sobie i jakoś inaczej do niej podejść, jakoś inaczej zaradzić temu, co ta złość w nas już mogła narozrabiać. Ale najprostszą rzeczą to będzie Wypocenie, wypocenie, wyrzucenie tego z siebie po prostu przez zdrowy ruch, przez świadomy ruch. To będzie najprostsze. Natomiast na co ten tydzień nie będzie dobry? To na to, żeby właśnie jeszcze tą złość w sobie pielęgnować i bycie taką osobą wredną z uśmiechem, a jednak uszczypliwą w tym tygodniu nie będzie promowane. Czyli wszystkie takie zawoalowane uśmieszki, takie dobrotliwe tolerancje, podchodzenie do kogoś niby z wyciągniętą ręką, a jednak gdzieś tam szczychającym w zanadrzu ostrym słowem, ostrą ripostą, czy też po prostu ściętym językiem, to nie będzie promowane. Wszystko to, co nie wychodzi z serca, co nie jest czyste, co nie jest związane ze światłem i z miłością, no niestety, ale to nie jest ten czas. To jest czas na to, żeby uporać się ze swoją ciemną stroną, ze swoim cieniem. Jeżeli coś Was dręczy, wiecie, że macie takie nieujawnione jeszcze te ciemne swoje strony, zapraszam. Zapraszam, z chęcią pomogę Wam przejść przez te zakamarki duszy, jeżeli ktoś chce się ze sobą po prostu spotkać. No i, no i zmierzyć z tym, jaki naprawdę, jaki naprawdę jest. Bo sprawy nazwane są jakby łatwiejsze już do rozwiązania. To już wtedy tylko poszukać narzędzia, poszukać sposobu i wcielić to w życie, zrobić nowy nawyk, może naprawdę zadbać o ten ruch, zmienić swoje mm, odżywianie, dać sobie szansę na to, żeby się zregenerować i, i wystarczy. Okej, i tego byłoby na tyle. Czytanie dodatkowe, rozszerzające, to teraz krótki, ten krótki wstęp będzie w niedzielę. Już Was zapraszam. Sama jestem ciekawa, cóż takiego powiedzą nam karty. A póki co miłego dnia Wam życzę, no i do następnego.